Peacemaker w drugim sezonie zaskoczył jednych pozytywnie, drugich negatywnie, ale jak to u Jamesa Gunna, emocji nie brakowało. Zapraszam na spoilerowe omówienie Peacemakera. Będą moje wrażenia, będzie to w pewnym sensie omówienie tego sezonu oraz pojawią się spekulacje, szczególnie jeśli chodzi o końcówkę i o to, co może ona oznaczać dla przyszłości DCU. Zapraszam. Peacemaker zachwycił w premierowej odsłonie połączeniem czarnej komedii, akcji i elementów psychodramy. W drugim sezonie wydaje się, że James Gunn jeszcze mocniejszy nacisk położył właśnie na sprawy osobiste i na sposoby bohaterów, aby owe problemy rozwiązywać, często kosztem komiksowej rozpierduchy. Powiedzmy sobie to od razu. Drugi sezon Peacemakera jest inny od poprzedniego, inaczej rozłożone zostały akcenty, inny jest nacisk na to, co najważniejsze w opowiadanej historii. To dla niektórych oznacza, że może to być sezon gorszy, że może być odczuwalny spadek jakości. A co ja myślę na ten temat? Dla mnie niezmiennie James Gunn jest kozakiem i chociaż w tej recenzji będę miał do niego kilka uwag, to jednak niesamowicie szanuję go za to, że mimo otrzymania całkowitej swobody w bawieniu się zabawkami wyjętymi z komiksowego uniwersum DC, nie nadużywa tego i nie traci z radaru swoich bohaterów, co jest godne pochwały, tym bardziej, że przecież wpleciono w historię drugiego sezonu koncepty związane z multiversum. Wszystkie jednak idące za tym pokusy służą jedynie rozwijaniu historii. Wszystko zaczyna się w momencie, gdy Chris otwiera drzwi, których otwierać nie powinien, i trafia do alternatywnej rzeczywistości, w której to Peacemaker jest wielkim superbohaterem i nie działa on sam, działa razem ze swoim ojcem oraz ze swoim bratem, który, przypomnę, w świecie Chrisa został uśmiercony z jego ręki.
Excuse me? You were talking about your butt and stuff. And also you said that I suck.
Jak to jednak u Gunna bywa, nic nie jest tak kolorowe, jak mogłoby się wydawać na początku. Nasz Peacemaker nie radzi sobie zawodowo i nie zostaje przyjęty do gangu sprawiedliwości. Swoją drogą scena przesłuchania była dość nieśmieszna i przeciągnięta, a na domiar złego uśmierca samego siebie z alternatywnej rzeczywistości. Nie idzie mu też w miłości i w tle gdzieś czai się Rick Flag senior, który chce się rozliczyć z Chrisem za to, że ten zabił jego syna. Słowem, nudy w życiu Peacemakera nie ma. A na ekranie, czy też nudy nie ma? Wydaje mi się, że to jest jeden z częściej pojawiających się zarzutów do tego sezonu, że jest on przegadany i że jest w nim za mało akcji. Nie zgadzam się z tym pierwszym zarzutem, chociaż faktycznie czasami można mieć poczucie powtarzalności. Wiecie, ganiamy za tym urządzeniem otwierającym portale, ekipa Argus raz atakuje dom Peacemakera, potem atakuje drugi raz, Harcourt chodzi po barach i próbuje się bić z każdym, kto krzywo na nią spojrzy, ale jednak to dalej jest James Gunn. Dialogi płyną każdorazowo, kiedy pojawiamy się w towarzystwie ekipy bohaterów, no to jest przyjemnie. Ten serial również płynie bardzo przyjemnie i dalej się to dobrze ogląda. A co z akcją? Po finale drugiego sezonu miałem takie skojarzenie, że Peacemaker jest trochę jak Ted Lasso, tylko bez scen związanych z piłką. Niby da się, ale jednak jest to serial wokół drużyny piłkarskiej. I absolutnie szanuję drogę Gunna, żeby drugi sezon był inny i bardziej intymny, a przy okazji był mocno wholesome i podnoszący na duchu, ale przydałoby się odrobinę więcej fajnych scen akcji, takich, które byśmy pamiętali, jak choćby ta z udziałem Vigilante w więzieniu, gdzie skopał rasistów w pierwszym sezonie. Tym razem Vigilante miał tylko jeden swój moment i to pod sam koniec.
Did the best that I could, and I left this world a better place than when I came.
To porównanie z Tedem Lasso jest moim zdaniem o tyle też zasadne, że tym razem całość jest jeszcze mocniej skupiona na postaciach, na rozmowach, próbach akceptowania samego siebie, odkrywania tego, że czasami najlepsze jest to, co mamy tuż przed sobą, ale tego nie zauważamy. To gra ze sobą naprawdę dobrze i łączy się z tym, że James Gunn na każdym kroku chce pokazywać, że można inaczej, że można w gatunku superbohaterskim opowiadać inaczej i przy użyciu innych środków. Tym samym sprawia, że zasiadanie do kolejnych produkcji z DCU daje dużo wzruszeń i poruszeń, jak w scenie z krzyczącym Chrisem, ale też otulającego ciepła. Co nie oznacza, że wszystko było idealnie i moim zdaniem sam James Gunn popełnił tym razem kilka błędów. Do tego stopnia, że zacząłem się nawet zastanawiać, czy James Gunn nie wziął na siebie za dużo, jeśli chodzi o startowanie z nowym uniwersum DC. Zauważalne są problemy strukturalne w drugim sezonie. Zbyt dużo czasu poświęcone jest mniej istotnym elementom, momentami mamy nierówne tempo. Widać też było, że serial zyskiwał inną jakość w momencie, gdy James Gunn pojawiał się jako reżyser w pierwszym, szóstym i finałowym odcinku. Zdaje się, że ten sezon powstawał równolegle z tworzeniem Supermana i może to wpływało na proces twórczy. Nie chcę powiedzieć, że Gunn był rozproszony między projektami, ale zakładam taką ewentualność, że duża presja związana ze startem DCU i filmem, jakim jest Superman, mogła rzutować na tworzenie. Choćby przez to, że w tym sezonie całe mnóstwo rzeczy było zbędnych, jak choćby dorzucanie dla Eagley'ego swojego antagonisty, w którego wcielał się Rooker, a to odbierało choćby czas spędzony na Ziemi X. Niesamowicie ciekawym miejscu, które dobrze byłoby eksplorować bardziej, bo choć sprawdza się w tej historii i buduje postaci, jak chociażby Vigilante, o którym wiele mówi to, że w odwróconym uniwersum jego alternatywna wersja lubi tego samego Pokemona, to jednak ostatecznie sprawia wrażenie niewykorzystanego potencjału. James Gunn jest na szczęście wspaniałym opowiadaczem, więc nawet jeżeli zaserwuje nam sytuację bądź wątek, który w swojej początkowej fazie nie działa najlepiej, albo sprawia wrażenie niepotrzebnego, nudnego, albo nie w pełni wykorzystanego, tak jak moim zdaniem jest to Ziemia X, której potencjał no tutaj nie do końca wybrzmiewa, to i tak finalnie James Gunn potrafi podprowadzić to do wielkiej emocjonalnej bomby, która wybucha jak chociażby w scenie, w której Chris musi oglądać, jak znowu uśmiercany jest jego brat, a wcześniej zamordowany został ponownie jego ojciec, który też swoją drogą jest tutaj niesamowicie ciekawą postacią, bo okazuje się być w tym świecie dobrą osobą. On ma szczere intencje i sprawia wrażenie, że faktycznie chciałby wypuścić naszych bohaterów do ich prawdziwych domów, no ale nie było mu dane. To też jest ciekawy komentarz, to jest też ciekawa sprawa do analizy i dyskusji, jak odczytywać tę postać, ponieważ jak sam przyznaje, no on niejako pogodził się z tą sytuacją, w której to naziole rządzą tym światem. Stara się robić dobre rzeczy, ale nie ma już siły, nie ma już możliwości, by ten stan rzeczy odwrócić. To jest bardzo ciekawe, tu jest sporo odcieni szarości, więc nawet mimo, że ta Ziemia X nie zawsze odpowiednio wybrzmiewała, nie zawsze była odpowiednio dużą atrakcją do oglądania, no to jednak finalnie James Gunn, jak to James Gunn, potrafił postawić mocną kropkę nad i. Ta niejednoznaczność jest możliwa dzięki temu, że Gunn podobne kwestie traktuje z ogromną cierpliwością I wyróżnia to ten serial na tle innych produkcji z gatunku, bo nie ma konieczności przecinania tego wszystkiego nadmierną ilością akcji lub traktowania rzeczy skrótowo, bo trzeba walczyć o zaangażowanie widza. To od początku bardzo mocno autorskie dzieło, gdzie Gunn nie idzie na żadne kompromisy. Jeśli chce pokazać orgię stanowiącą dla Chrisa formę ucieczki od własnych problemów, to robi to. I nie ma też problemu z tym, żeby jasno podkreślać, że Peacemaker jest dla widzów dorosłych i chociaż jest to ten sam świat co Superman, to jednak jest możliwość tworzenia w obrębie jednego uniwersum różnorodnych historii. W przypadku MCU mogło się to zadziać dopiero wraz z przyjściem Deadpoola.
Who the fuck are you?
Zatem problemy strukturalne i sposób rozłożenia akcentów są w tym sezonie nieco gorsze niż były poprzednio, ale tutaj dochodzi jeszcze jedna rzecz. Mianowicie chodzi o wątek, który spajałby całość tego sezonu. Osobno wszystkie te wątki działają świetnie. Rick Flag Senior chcący zemsty, Chris eksplorujący alternatywną rzeczywistość, wierząc, że jest ona doskonała, pozostali członkowie ekipy szukający swojego miejsca w świecie po wydarzeniach z pierwszego sezonu i tak dalej, i tak dalej. Jednak te połączenia pojawiają się moim zdaniem zbyt późno. Tak naprawdę motywację Flaga Seniora poznajemy dopiero w finale, bo postanawia połączyć zemstę z utworzeniem więzienia, z którego nie byłoby ucieczki. No właśnie, a co z finałem, który też wzbudził małe kontrowersje i ja muszę przyznać, że to jest naprawdę dobry finał, zaskakujący, wychodzący poza schematy, ale też jednocześnie przyznam, że z cliffhangerem na koniec musiałem się przespać. Wspomniałem wcześniej, że trudno przez cały sezon było dostrzec główny wątek spajający całość i to podtrzymuję, ale finał chociaż wyraźnie podkreślił lub przypomniał, co jest głównym motywem. Ucieczka przed samym sobą. Peacemaker cały czas wolał przechodzić do innego świata, gdzie miał tam gotową go pokochać Emilię, zamiast walczyć o tę, która jest z jego świata i która z nim dzieli wszelkie doświadczenia. To łączy się z tym, że stopniowo wszyscy najważniejsi bohaterowie z ekipy Chrisa powoli tracili pewność siebie w relacjach czy sprawach zawodowych. Dopiero tak naprawdę przejście przez Ziemię X i potem cudowna rozmowa w hotelu sprawiła, że Chris uświadomił sobie, że ma przyjaciół i nie powinien się bać tak o nich myśleć, a cała reszta zmieniła się na lepsze pod jego wpływem, dając kłam temu, że wszystko, czego się dotknie, jest przez niego niszczone. To nieprawda.
Bo dużo złych rzeczy zadziało się niezależnie od niego, a wiele dobrych dzięki niemu. Wątek Chrisa został moim zdaniem cudownie domknięty, a też przy okazji James Gunn udowodnił, że finałowy odcinek serialu superbohaterskiego może być pozbawiony tej komiksowej napierdalanki z wielką ilością efektów CGI, cameosów, chociaż tutaj był bardzo fajny gościnny występ w postaci całego zespołu Foxy Shazam, ale no właśnie udowodnił nam Gunn, że da się zrobić finał intymny, pełen subtelności, a jednocześnie finał bardzo emocjonalny. Nie będę udawał, że od razu to kupiłem, ale jak wspomniałem też wcześniej, Gunn robi dużo, żeby wyjść poza schematy znane chociażby z MCU lub wielu innych produkcji rozrywkowych i trudno jest mi tego nie szanować. Szczególnie, że nie zgadzam się z opiniami, że serial niczego nie domknął. Wracają trochę echa Alien Earth, ale tam faktycznie sporo drzwi zostało otwartych, a tutaj każda postać ma swoją cudowną kropkę. Harcourt wreszcie wyznała swoje uczucia, zaakceptowała je i dopuściła do siebie. Adebayo pogodziła się z tym, że w relacji ważne są cele obu stron i jeśli są ze sobą sprzeczne, trzeba podjąć dojrzałą decyzję. Adrian wreszcie znalazł gościa, z którym nadaje na podobnych falach. I no, jeżeli miałbym pracować z nimi w jednym biurze, to chyba nie chciałbym być ich sąsiadem na dłuższą metę, ale w tych krótkich wyrywkach, kiedy widzieliśmy ich razem, było to absolutnie przezabawne. To, co na pewno jeszcze Vigilante musi zrozumieć, to być może to, że należałoby większym szacunkiem traktować swoją matkę. A tak przy okazji to słyszałem, że jestem całkiem podobny do tej postaci, nie wiem, czy to prawda? Natomiast Economos, ciągle niepewny i tułający się po mapie życia, zrozumiał, że jest ważny dla swojej ekipy i na pewno on najbardziej cieszy się z tego, że wreszcie będzie mógł działać na własnych zasadach. Bo cała ekipa wyszła z przegrywu i zrozumiała, że aby zrobić coś dobrego, muszą czasem wyjść poza strefę swojego komfortu i wydać nielegalne pieniądze na szczytny cel, ale przede wszystkim zacząć działać na własną rękę, poza systemem, by móc wreszcie coś zmienić. W pierwszym sezonie stawką było ratowanie świata. Na pewno pamiętacie te motyle z kosmosu, ale tym razem James Gunn chciał wyjść poza ten schemat i te wszystkie portale otwierające drzwi do innych wymiarów, te wszystkie inne wodotryski mniejsze i większe w tym sezonie służyły tak naprawdę jako tło do tego, by opowiedzieć naprawdę ciekawe i wzruszające historie o postaciach. Zatem nawet jeżeli ten sezon miał jakieś pomniejsze wady, No to naprawdę trudno jest się gniewać, trudno jest mi jakoś być z tego powodu smutnym, ponieważ ci wszyscy bohaterowie skończyli w naprawdę fajnym miejscu. Nie są już przegrywami, mają swoją firmę, Checkmate i pytanie, co teraz? Pytanie szczególnie, co z Chrisem? Sam przyznałem, że ten cliffhanger mnie początkowo zniesmaczył i że finał powinien się zakończyć na wyjściu ekipy ze swojej nowej siedziby, ale po czasie zrozumiałem, że hej, przecież o to chodzi w łączonych uniwersach na bazie komiksów. Jedna historia się kończy, ale zawsze znajdzie się coś, co może zapoczątkować zupełnie nową. I tu sam pomysł Ricka Flaga seniora, jak i zamknięcie Chrisa w więzieniu w innym wymiarze łączy się z serią Salvation Run prowadzącą do eventu Final Crisis z 2007 roku. W nim Amanda Waller i Rick Flag, działając poprzez Checkmate i Legion Samobójców, rozpoczynają akcję schwytania wszystkich najbardziej niebezpiecznych superzłoczyńców, by deportować ich poza planetę. Założeniem było, aby w nowym środowisku mieli okazję do tego, by założyć własną cywilizację, żyć wedle własnych reguł, albo przy okazji się pozabijać wzajemnie, dzięki czemu tutaj Stany Zjednoczone będą miały mniejszy problem z tym, żeby pakować superzłoczyńców do więzień, z których i tak uciekają, albo uśmiercać ich na różne sposoby, skoro i tak śmierć w tym świecie no nie jest stała. Jednak świat, do którego trafili złoczyńcy, okazał się być niezbyt przyjazny do życia. Pełno w nich było drapieżnych, mechanicznych, zabójczych bestii. A jak to miałoby się połączyć z Supermanem? Bo Gunn zdradził, że drugi sezon Peacemakera ma być swego rodzaju wprowadzeniem do kontynuacji Supermana zatytułowanej Man of Tomorrow. Otóż w komiksowej serii Salvation okazuje się być miejscem znajdującym się pod zwierzchnictwem jednego z przerażających sług Darkseida, Desaada. Może będzie okazja o nim powiedzieć kiedyś więcej w przyszłości, ale bez wątpienia jest to przeciwnik, do pokonania którego Superman mógłby potrzebować pomocy Lexa Luthora.
It is not funny.
I wiecie, James Gunn powiedział, że trzeciego sezonu Peacemakera nie będzie, ale to nie oznacza, że ci bohaterowie nie powrócą. To zresztą zapowiedział, ale możemy spodziewać się, że dostaniemy zupełnie nowy serial, który niejako będzie kontynuował losy tych bohaterów. Może zostanie nazwany Szachmat. Zobaczymy. Tutaj na pewno te drzwi są otwarte, bohaterowie skończyli kapitalnie swoje wątki, są w ciekawym miejscu, także to jest znowu ta sytuacja, w której James Gunn bardzo sprawnie i zręcznie ustawia kolejne pionki na planszy rozwijającego się dopiero uniwersum DCU. Ale to powiedziawszy, nie ukrywam, że czekam już na to, żeby zobaczyć wreszcie coś, co wyjdzie spod ręki innego twórcy niż James Gunn. Niech on sobie faktycznie troszeczkę odpocznie, niech skupi się na tej kontynuacji Supermana, a ja już i myślę, że wy też, a jeżeli nie, to dajcie znać w komentarzach, a jeśli też czekacie, to tym bardziej dajcie znać w komentarzach. Czekacie na Supergirl, która już w przyszłym roku się pojawi w kinach oraz na kolejne projekty, jak m.in. serial o zielonych latarniach, czy również film Clayface. No będzie się działo, póki co ta jakość jest wysoka i nawet jeżeli są jakieś mankamenty, to moim zdaniem wynikają one raczej z tego, że mamy duże oczekiwania względem tego, co potrafi James Gunn. Niech nabierze świeżej perspektywy, niech już tutaj zluzuje troszeczkę, jeżeli była jakaś presja, on tego oczywiście nie da po sobie poznać, ale no mam nadzieję, że już ten początek za nami i pójdziemy jeszcze mocniej i jeszcze z ciekawszymi rzeczami dalej. Także jest naprawdę dobrze, tutaj jest to bardzo komfortowa sytuacja i czekamy na więcej. Dajcie znać w komentarzach, jak wy odbieracie ten sezon, czy was zawiódł, czy was rozczarował, czy znowu właśnie te oczekiwania były tak duże, że ten drugi sezon no nie był w stanie ich spełnić. Jestem bardzo ciekaw również tego, jak odebraliście ten nieco inny kierunek właśnie względem sezonu pierwszego, no bo James Gunn stawia na różnorodność, to widać i chce dać nam troszeczkę nadziei, chce, żeby było nam przyjemnie. Pytanie, czy mu się to udało? Czy było wam faktycznie przyjemniej w związku z tym, że tej akcji takiej widowiskowej no nie było tutaj za wiele? Mi troszeczkę tego brakowało, przyznam szczerze, ale i tak jestem bardzo zadowolony i jestem ciekaw, jaka jest wasza opinia. Dzięki bardzo, do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem. Cześć!